Okej, cześć wam wszystkim w najnowszym odcinku.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zagrajmy w Gothica. Dzisiaj zajmiemy się zadaniem głównym, czyli cmentarzysko orków. Musimy porozmawiać sobie z Talasem. Tylko sobie skręta skończy palić.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mam już dość tej paplaniny.
Przysyła mnie Kor Angar. Masz mnie zabrać na cmentarzysko orków, gdzie przebywa Bal Lukar i jego strażnicy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać od co.
A więc znowu mam robić za przewodnika. Niech to szlag. Bodajbym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No dobrze, chodź za mną.
Dobra, tak więc go śledzimy.
Tylko za.
Sobie tutaj wcześniej wrzucałem różnego typu zaklęcia.
Spokojnie. Wygrał.
Pod piąteczką mam bryłkę lodu.
W dzisiejszych czasach na
Spokojnie,
Pod
nikim nie można polegać.
wszystko jest w porządku.
szósteczką mam piorun kulisty. Pod siódemką mam uderzenie
To nie było zbyt.
Spokojnie, spokojnie, wygrałeś.
wiatru. No i pod ósemką mam telekinezę.
To się chyba nigdy nie Dobra, wygrałeś!
No i pod czwórką mam kulę ognia.
Żadnej...
Dobra, wygrałeś!
Chyba wszyscy się tutaj tak denerwują,
Hej, powiedziałem, żadnej magii.
że magię używam. Zaklęcia. Abracadabra i tata tata bum. Kula ognia, tak? Bryłka lodu, piorun kulisty, uderzenie wiatru. Teraz ruszaj się. To już jesteśmy niedaleko tego całego cmentarzyska orków. Sobie orkowie cmentarzysko znaleźli w okolicach bagna. No i tutaj przez składkę się przechodzi. Przez ten most.
Nie pójdę z tobą na drugą stronę tego mostu. Nie jestem samobójcą. Oszalałeś, że chcesz tam wchodzić. Nawet Bal Lukar stamtąd nie wrócił, a on miał ze sobą świątynnych strażników.
Co ma być, to będzie. Wracaj do obozu. Ja się tu trochę rozejrzę.
Dobra, tak więc pakuję się do środka. Muszę tego Bala Lukora odnaleźć.
No i donieść Kor Angarowi, co się stało i w ogóle. To są nowe potworki. Muszę sobie ich pościągam. Kąsacz. Po sto dwadzieścia punkcików doświadczenia za nie dostaję. I tam jakichś orków mamy. Ale jazda, wcześniej ich nie było. Zapiszę sobie. No i pojedynczo mam nadzieję, że uda mi się ich tutaj po zapraszać do zabawy. Ork myśliwy, dwieście punkcików doświadczenia. I kolejny. Pozbieram ich bronię, zapiszę sobie. No i pakujemy się. No i kolejnych dwóch zabiłem orków. Jest strażnik świątyni, nie udało mi się go uratować. Wcześniej ten kołowrót się zacinał, nie dało się rady otworzyć tego przejścia. I teraz zostało już to naprawione. Pewnie orkowie to w jakiś sposób wzięli, odblokowali. No jestem na cmentarzysku orków. Mam gorzkie chleby, to sobie pozbieram. Oprócz gorzkich chlebów są również i piekielniki. Tak więc wszystko chowam, kiedy się przyda. To jakieś czaszki są. Zapiszę sobie. No i tutaj mam kolejnych orków. Ork zwiadowca. dwieście punkcików doświadczenia. Jakąś psiankę sobie podniosłem. No i tutaj mamy jakieś kraty dziwne. Mhm. Może uda mi się telekinezę tutaj użyć. Bryłka lodu, że nie telekineza. Mumia jest przełącznik. Nie uda mi się ten przełącznik prze ten przełączyć, ale jazda. Dobra. Tak więc tutaj wszystko jest pozamykane.
Tutaj może mi się uda wspiąć do góry. Okej. Tę mumię mogę sobie obszukać. Jakiś napój do many. Kolejna mumia, która nie ma nic. Ktoś tam ostro obrywa. No i tu mam dwa napoje do uzdrowienia. Gorzki chleb. Kolejna psianka. Jakaś jeszcze roślinka. Zapiszę sobie. Mam nadzieję, że tam się mi uda wyskoczyć do góry. Opsia. No i kolejne dwie mumie, które mogę sobie wziąć i obszukać. Mam nadzieję, że coś ciekawego się przy nich tutaj może natrafić. Pamiętam, że te kraty się jakoś otwierało. Gdzieś jakieś były przełączniki poukrywane. Okej, dwa na dwa zwoje, które mogą się przydać. Kolejna mumia. Kolejna mumia. Jakiś napój uzdrawiający. No i trzecia już. Dobra, wszystko ładnie już wziąłem i tutaj posprawdzałem. Tam na razie nie będę szedł. Tutaj się jeszcze wespnę do kolejnego grobowca. Uzdrowienie. Tutaj jest pusto. No i trzecia mumia. Trzeci zmumifikowany ork. Czy ten pan może mi coś ciekawego powiedzieć? Strażnik świątyni? Nie, nie chcę w ogóle ze mną rozmawiać. O, tutaj jest ten cały przełącznik. To superacko, za chwileczkę sobie go przełączę. Nic nie ma w tej mumii. O kurczę, tutaj pod... Aż tutaj przyszedł ten ork.
Mamy trzy napoje do zdrowia. No i kolejna mumia. Dwa napoje do mana, jeden napój do zdrowia. Spoko. No i tutaj jeszcze mi zostało jedno miejsce do przeszukania. Mam nadzieję, że jakoś tam sobie wyskoczę. Jakby tam wziąć i wyskoczyć. Dobre pytanie. Dobra, nacisnę ten przełącznik. Okej, tam się kraty mi otworzyły. Mam nadzieję, że tutaj jakiś inny przełącznik gdzieś znajdę w okolicy. Um, mikstura do many, mikstura do zdrowia, pierścień magicznego pancerza, ochrona przed bronią dziesięć. No i ognista kula. Piekielnik i kolejna mumia. Ognista burza, pierścień ochrony przed ogniem. No i jakiś wyciąg uzdrawiający. Dobra, Stefan, uspokój się. Jest kolejny przełącznik. Zapiszę sobie tylko grę. Jestem ciekawy, gdzie mi się teraz te kraty otworzyły. Nie wiem. Pewnie tutaj. Podniosę sobie ten gorzki chleb. Sprawdzę sobie te wszystkie mumie. Jakaś broń. Krusz Warrok. czterdzieści pięć do obrażeń. Trzy napoje uzdrawiające. Kolejna mumia. Pierścień siły. Bonus do siły plus dziesięć. Nie interesują mnie te rzeczy. Jakaś broń. No i kolejna mumia. Pierścień życia. Porcja do many, porcja do zdrowia. Zapis. No i kolejny przełącznik. No i nie mam zielonego pojęcia, gdzie mi się teraz wzięło i otworzyło. Sobie zapiszę.
Okej, dobrze trafiłem. Amulet oczyszczenia. Ochrona przed ogniem dziesięć, ochrona przed magią plus osiem. Dwa napoje do many. Kolejna mumia. Amulet magii, bonus mana plus dziesięć i kolejne trzy miksturki do many. Przyda się, przyda się kiedyś, na pewno. No i tutaj żadnego przełącznika nie widzę, moi panowie. Tak więc sobie zapiszę. No i tak, tu byłem, tu byłem. Tutaj też byłem. No i tutaj też byłem. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, jak się dostać na te górne półki. Tutaj mam kolejne psianki, znaczy się kocianka. Trzy sztuki kocianki. Stąd przyszedłem, tak, dokładnie. A tutaj na lewo mamy kolejne przejścia. Zapiszę sobie. Odpalę sobie pochodnie. Może sobie zapalę światło. Many i uzdrowienie. Kolejna mumia. Nic nie ma. No i już ostatnia. W tym oto grobowcu ognisty pocisk. Dobra. Opsia. Kolejny grobowiec. Jest jakiś przełącznik. Fajnie. Gorzki chleb. Mumia. Do many. Miksturka. Kolejny piekielnik. Kolejna mumia. Dwie miksturki do życia. Piekielnik, piekielnik. Kolejna mumia. Już trzecia. Uzdrowienie. No i kolejny zmumifikowany ork. Najprawdopodobniej, bo do człowieka to nie jest podobne. Zapiszę sobie. No i gdzieś mi się tutaj otworzyło kolejne przejście. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie dokładnie.
Mi się otworzyło to przejście. Może tutaj na dole. Tylko że mam kolejne trzy mumie, które mogę sobie obszukać. obszukać. Bonus do siły plus dziesięć, amulet mocy i napój uzdrawiający. Kolejna mumia. Napój uzdrawiający, no i jakaś broniorka. Nawet mi się już nie chce patrzeć na te nazwy. Ognista burza i napój do mana. Spoko, czyli to już mam obadane. Tam na górę muszę się w jakiś sposób wydrapać. Dobra. Tam na górze nie ma nic ciekawego. Skoczyłem sobie tam przy użyciu kodów, żeby tylko zobaczyć, czy tam coś ciekawego mogę znaleźć. No i teraz będę dalej eksplorował grę. Z tym człowiekiem nie mogę w żaden sposób porozmawiać, chyba nie. Dobra. Tak więc pakuję się do kolejnego tunelu. Tu mam kolejne orki, które są dosyć, no, z którymi dosyć dobrze mi idzie tutaj walka. Nie chcę powiedzieć, że są one cienkie, no ale chciałem powiedzieć, że moja postać jest dobrze wyszkolona. Odpalę sobie światło. Pod dziewiątką mam. Położyłem sobie, położyłem sobie troszeczkę magii, żeby mi ładnie tutaj rozświetlała korytarze. No jest kolejny tutaj strażnik. Obok niego rosną sobie piekielniki, gorzkie chleby. Dwa piekielniki, jeden gorzki chleb. Zielony nowicjusz, moneta mnie nie interesuje, korzenna zupa i miecz wojownika. Dobra. Pakuję się do kolejnego korytarza. Ktoś tam ostro walczy. Jakaś psianka tutaj rośnie, sobie pozbieram te wszystkie roślinki. Psianka i kocianka. A po drugiej stronie no jest jakaś psianka. No i piekielnik. Zapiszę sobie. Strażnik świątynny, obszukam go. Kolejny strażnik świątynny. No i pasowałoby pomóc temu Bal Lukarowi.
Dzięki za pomoc. Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Dobra.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego obozu. Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
Nie ma problemu.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie. Nagle coś poruszyło się w ciemnościach i dookoła pojawili się orkowie. Nie wiem, czego tam szukali, ale ich obecność tutaj jest bardzo niepokojąca.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Nie żyją. Nieświadomie doprowadziłem do ich zagłady. Niech śniący zlituje się nad moją duszą.
No to przewalone, pomogę ci.
Pomogę ci.
To wspaniale. Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Dobra, spoko, tacy zajumiaszczo. Sobie pozbieram te ich wszystkich bronie. Ja przyszedłem, jak dobrze pamiętam, z tego to pomieszczenia. No, mnie swędzi. Może jeszcze mogę z tobą na jakieś tematy porozmawiać. Nic tu nie ma. Dobra, nawet nie będę mu takich rzeczy opowiadał, bo jeszcze padnie mi tutaj na zawał serca. Rzucę sobie ten miecz tutaj na ziemię. To będzie znaczyło, że tutaj już byłem. W tym momencie cmentarzysko orków. Zadanie główne. Bal Lukar i ja połączyliśmy siły. Wspólnie wyjaśnimy tajemnicę tego miejsca. Spoko.